Pobrykaj ze mną.
Pobrykaj ze mną. Tygrys uwielbiał brykać. Brykał rankami, brykał wieczorami i brykał w ciągu dnia, kiedy tylko mógł. Co w tym dziwnego? Przecież brykanie to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Pewnego ranka tygrys bardzo się spieszył, bo pilno mu było do ulubionego miejsca brykań. Dziś miał ochotę pobrykać na moście. I tak pędził, tak się rozpędził, że nie trafił na most, tylko bryknął prosto przez strumień. Hu, hu, wynalazłem nową zabawę, superową, wrzasnął tygrys. Co w tym dziwnego? Przecież wymyślanie zabaw to jest to, co tygrysy robią najlepiej. Tygrys nie mógł się doczekać, kiedy opowie przyjaciołom o swojej nowej zabawie. Bryknął z powrotem przez strumień i wylądował prosto na domku Kłapouchego. Posłuchaj, zawołał, przed chwilą wynalazłem nową zabawę w brykanie. Nazywa się... Urwał, żeby pomyśleć. Nie spiesz się, tygrysie, powiedział z westchnieniem Kłapouchy. Ja mam czas. Nazywa się Bryki Strumyki, wymyślił wreszcie tygrys. Jestem mistrzem bryków strumyków, ciągnął z dumą tygrys. Założę się, że mnie nie pokonasz. Pewnie tak, przytaknął Kłapouchy. Marny ze mnie brykacz. Nie poddawaj się, Kłapouszku, zachęcał go tygrys. Spróbuj, tylko jedno małe bryknięcie. Kłapouchy spróbował bryknąć, ale podskoczył tylko odrobinę. Ty to nazywasz bryknięciem? Wykrzyknął wtedy tygrys. To chyba nie jest to, co osiołki robią najlepiej. Kłapouchy znów westchnął. Przecież ci mówiłem, tygrysie. Widząc, że z Kłapouchym sobie nie pobryka, tygrys pognał dalej, do chatki Kubusia. Miś akurat gościł prosiaczka i obaj zajadali się miodem. Hej! Zawołał tygrys potężnym bryknięciem, zbijając Kubusia z nóg. Garnek z miodem wyleciał misiowi z łapek i wbił się na głowę prosiaczka. Hej, tygrysie, powiedział Puchatek, czyżbyś miał ochotę na miodek? Tygrysy nie lubią miodu, skrzywił się tygrys. Za to bardzo lubią bryki strumyki. A co to? Zapytał prosiaczek. Jak to co? Moja nowa zabawa. Chodźcie, pokażę wam. I tygrys, nie czekając na odpowiedź, pędem pobrykał do strumienia. Kubuś z prosiaczkiem ruszyli za nim. Po drodze tygrys tłumaczył im zasady nowej zabawy. Po prostu robisz myk i bryk, o tak, powiedział, demonstrując im bryknięcie 10 czy 11 razy. No spróbuj, Kubusiu. Kubuś jeszcze nigdy nie brykał, ale zabawa wydała mu się ciekawa. Ugiął kolana, wyrzucił w górę łapki, wybił się i...
Wylądował, lecz nie na drugim brzegu, tylko w samym środku strumienia. Siedział w wodzie i czuł się jak bardzo namoknięty miś. Brykanie to nie jest to, co misie robią najlepiej, stwierdził tygrys. Teraz twoja kolej, prosiaczku. Pokaż nam, co potrafisz. Ojej! Prosiaczek zrobił się nieco nerwowy. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Chyba masz rację, prosiaczku, przytaknął Kubuś, gramoląc się z wody. Brykanie jest o wiele trudniejsze, niż się wydaje. Lepiej chodźmy, Kubusiu, bo trzeba cię wysuszyć, powiedział z troską prosiaczek. Hej, co wy, nie odchodźcie, zawołał za nimi tygrys. Za późno, Kubuś i prosiaczek już sobie poszli. Tygrys zgarbił się smętnie. Zdaje się, że brykanie to nie jest to, co prosiaczki robią najlepiej, mruknął do siebie. Wtem wpadł na pewien pomysł. Wiem, ucieszył się, kto ma ze mną brykać, jak nie długouchy? Przecież to urodzony brykacz. I pobrykał do domu królika. O rany, tylko nie ty, spłoszył się królik, kiedy zobaczył tygrysa. Znów zabrykasz mi grządki w ogrodzie. Ależ skąd, zapewnił go tygrys. Wpadłem tylko, żeby zaprosić cię do zabawy w bryki strumyki. Szkoda mi czasu na twoje głupie zabawy, burknął królik. Mam mnóstwo roboty. Brykaj stąd, tygrysie. Sio! Tygrys zrozumiał, że królik nie jest w nastroju do brykania. Oj, widzę, że brykanie to nie jest to, co króliki lubią najbardziej, powiedział do siebie. Na szczęście znam jeszcze kogoś, kto mieszka w pobliżu. Szybko pobrykał do sowy i zapukał do drzwi. Ho, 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 zawołał. Jest tam kto? Kiedy sowa mu otworzyła, zaraz opowiedział jej o brykach strumykach. I co ty na to? Zagadnął. Pobawimy się? Bryki strumyki powiadasz? Powtórzyła w zamyśleniu sowa. Mój stryjeczny dziadek Robert miał raz brykę i wjechał nią do strumyka. A skoro już mowa o moim stryjecznym dziadku Robercie, to nie wiem, czy ci opowiadałam, jak... Sowa mówiła, mówiła i mówiła, aż po godzinie przerwała dla nabrania oddechu. Bardzo intygrysująca opowieść, rzekł szybko tygrys. Niestety, muszę już iść. I bryknął szybko. Uff, zupełnie zapomniał, że snucie długich opowieści to jest to, co sowy lubią najbardziej. A tygrysy przecież nie lubią długich opowieści. W końcu tygrys trafił do domu kangurzycy, mając nadzieję, że zastanie maleństwo. Kangurzyca piekła ciasto. Przykro mi, kochanie, ale maleństwo poszło się bawić do stuwiekowego lasu, wyjaśniła uprzejmie. Nie wiem, kiedy wróci, ale możesz tu na nie zaczekać. Przy okazji mógłbyś mi pomóc przy pieczeniu ciasta.
Tygrys tak ochoczo bryknął do pracy, że strącił ze stołu garnek. I wtedy naszła go myśl, iż brykanie to nie jest to, co przyjaciele tygrysa lubią najbardziej i robią najlepiej. Tygrys pożegnał kangurzycę i pobrykał z powrotem do strumienia, ale jego bryknięcia stawały się coraz krótsze i krótsze i krótsze, aż wreszcie całkiem przestały być bryknięciami. Co się stało? Po prostu do tygrysa dotarło wreszcie, że przyjaciołom wcale nie podoba się brykanie. Z kim będzie się teraz bawił w bryki strumyki? Zabawa przestaje być zabawna, kiedy nie ma się z kim bawić, mruknął do siebie tygrys. Samotna zabawa to nie jest to, co tygrysom wychodzi najlepiej. Wtem tygrys usłyszał z oddali głośny śmiech. Poznaję ten śmiech, powiedział. Szybko pobrykał w tamtą stronę i zobaczył maleństwo. Hej, tygrysie, powitało go maleństwo. Hej, mały kumpelku, odpowiedział tygrys. Czy chcesz ze mną pobrykać? Wymyśliłem nową zabawę. Tygrys z maleństwem pobrykali do strumienia. Tam tygrys pokazał maleństwu, jak się bawić w bryki strumyki. Ale zabawa! Pokrzykiwało radośnie maleństwo, brykając tygrysem z jednej strony strumienia na drugą. Popatrz, tygrysie, hop! Ho, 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 wołał tygrys. Bryki strumyki to jest to, co tygrysy i maleństwa robią najlepiej. Tygrys miał rację. Wreszcie znalazł sobie wspaniałego towarzysza do brykania. Tymczasem przyjaciele tygrysa zebrali się i zaczęli dyskutować o nowej zabawie w bryki strumyki. Myślę, że to wspaniała zabawa dla tygrysa, zaczęła sowa. Pewnie, bo dzięki niej trzyma się z dala od mojego ogrodu, przytaknął królik. Im więcej tygrys bryka na dworze, tym lepiej, dodała z uśmiechem kangurzyca. No właśnie, dzięki temu nie będę musiał budować na nowo swojego szałasu, ucieszył się Kłapouchy. A ja nie będę przemoczony, dodał Kubuś. I tak przyjaciele tygrysa uznali, że bryki strumyki to zabawa tylko dla tygrysów i małych kangurów. Tygrys tak się rozbrykał, że nie zauważył nadejścia przyjaciół. Nagle usłyszał oklaski. Świetnie brykasz, tygrysie, zawołał Kubuś. Brawo, maleństwo, dorzuciła pochwałę sowa. Mieszkańcy stuwiekowego lasu klaskali i wiwatowali, a tygrys skakał jeszcze wyżej niż zwykle. Przyjaciele tygrysa oprócz maleństwa okazali się raczej kiepscy w brykaniu. Za to kibicowanie wychodziło im wszystkim fantastycznie.
Koniec. Subskrybuj nasz kanał.